Hejka, witam Was u mnie na kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki luźny odcinek. E, zrobimy sobie unboxing. Unboxing produktu, który dostałam w ramach współpracy barterowej. Ten film nie powstaje w ramach współpracy, współpraca dotyczy Instagrama, natomiast stwierdziłam, że fajnie będzie Wam nagrać coś takiego, takie pierwsze wrażenie, bo jest to coś naprawdę zaskakującego. No dobra, to zapraszam Was na unboxing najbardziej wypasionego legowiska, jakie w życiu widziałam. Zaczynamy. Słuchajcie, nie będzie łatwo, bo paczka jest naprawdę duża, to znaczy legowisko nie będzie dla Nelly, to legowisko raczej jest z myślą o moich kotach, natomiast jeżeli macie małego psa, to też będzie ok. To jest generalnie legowisko dla małego psa albo dla kota. Dobra. Tak, tak to wygląda. Tutaj widzę jest etykieta. Słuchajcie, to jest legowisko z firmy PetKit. Nazywa się Cozy, kolor white, siedem i pół kilo. To co? Otwieramy. Wiecie co, ja sobie to przełożę na krzesło. Chyba będzie wtedy troszkę więcej widać. Wow. O, dobra, tak będzie lepiej. No to otwieramy, tylko żeby mi tu nie spadło. Kurczę, to nie jest takie proste, chyba muszę wziąć drugie krzesło. O, dobra. Teraz stoi sobie bezpiecznie. No to otwieramy. Dlaczego powiedziałam, że to jest najbardziej wypasione legowisko? Słuchajcie, to jest legowisko, które ma możliwość regulacji temperatury i możemy naszego zwierzaka albo schłodzić, zaproponować mu chłodne miejsce do odpoczywania, albo podgrzać legowisko. I tak jak moje koty, kornisze uwielbiają ciepło, uwielbiają wylegiwać się na słońcu, uwielbiają poduszki elektryczne, wszystko co ciepłe, termoforki, więc myślę, że i takie legowisko polubią. Natomiast w drugą stronę mamy teraz upały i jeżeli macie małego zwierzaka... Cześć Chica, chodź pokaż się. Jeżeli macie małego zwierzaka, to może to będzie fajna pomo- pomoc, żeby schłodzić go. To jest właśnie Chica, to jest mój Cornish Rex. Korniszki mają, e, pokażę, bardzo króciutką sierść i one generalnie lubią, jak jest ciepło. Nawet jak jest w domu dwadzieścia dziewięć stopni, to one i tak wyszukują miejsca, gdzie jest kawałek słońca i się w nim kładą, więc myślę, że właśnie dla takich e, zwierzaków to legowisko może być super. Pozwolisz mi otworzyć? No, dzień dobry. Dobra, jeszcze Chica, jak na kornisza, to ma bardzo taką długą sierść, a zaraz pokażę Wam Franka, on to jest prawie łysy. O, jest! Dzień dobry. Zobaczcie, to jest Franio, mój drugi kornisz i on Ma bardzo króciusieńką sierść i też uwielbia się wygrzewać. Wiecie, to są e, koty, które uwielbiają siedzieć na was, e, gdzieś tam na brzuchu, na kolanach, przytulać się do was. Uwielbiają wchodzić pod bluzkę, pod sweter, pod szlafrok. Im cieplej, tym generalnie lepiej. No dobra, zobaczmy. Generalnie to legowisko to nie jest tania sprawa. Jak orientowałam się w internecie, to takie legowisko kosztuje tak od chyba siedmiuset złotych można je znaleźć. Na niektórych stronach ponad tysiąc złotych nawet kosztują. Okej, pudełko w pudełku. Ach. O matko! Jakie to jest ciężkie! Kurde, jestem sama w domu, ciężko mi to wyjąć. Dobra, chwila przerwy. Muszę to chyba na podłogę wywalić. Albo jakoś na bok. O. Jest! Słuchajcie, udało mi się wyciągnąć. O, może wam tu pokażę. Tak to wygląda. Cozy. Tu jest Maltańczyk, a z drugiej strony jest kotek. No, więc dla małych psów i kotów. Dobra. Biorę sobie na bok i otwieramy dalej. Jak będziecie słyszeć jakieś hałasy, to wiecie, jest pudełko w domu kartonowe, więc oczywiście koty zaczynają w nim wariować, więc się nie przejmujcie. Dobra. Tu zabezpieczenie styropianowe. Okej. Co my tutaj mamy? Klimatyzacja, air conditioning system. Okej, czyli tutaj wygląda na to, że to jest ta część, która reguluje temperaturę. Tu mamy podłączenie do prądu, taka ala ładowarka. Warm and Cool Smart Pet House. No właśnie. Dobra, jest instrukcja, chyba teraz nie widzicie, bo się światło za bardzo odbija. No ale dobra, wyciągnijmy tą główną część. Jest wielka. I dosyć ciężka. Tak to wygląda. I tak jak powiedziałam, jest to dosyć ciężkie. Wydaje mi się, że plastikowe. No to lecimy. Och, ale śmierdzi nowością. No więc tutaj jest taka kula po prostu z wejściem. Tutaj w środku widzę, że jest e, taki materacyk. To też od razu sobie otworzymy.
Okej, więc tutaj jest taki materacyk. Tutaj z tyłu jest taka jakby guma, taka może trochę ekoskóra, coś takiego. A tu jest zwykły materiałowy. I tutaj widzę, że spód tego legowiska jest taki metalowy, więc pewnie właśnie, mm, no tak, od spodu tutaj będzie się grzało albo chłodziło. Dobra, czyli to ląduje tu. I jeszcze tutaj w kartonie jest kolejna część, taka jakby podstawka. Tak, to wygląda po prostu jak taka podstawka. Po co to jest, jeszcze do końca nie wiem. Em, dobra, zerknę sobie teraz na instrukcję, jak to wszystko połączyć. Tutaj z tyłu, jak zobaczycie, są te różne przyłącza, więc zaraz ogarnę, co gdzie trzeba włożyć, żeby to działało. A, bo jeszcze nie wiem, czy wspomniałam, ale to legowisko, ta regulacja temperatury, e, to się robi przez aplikację z telefonu, więc w ogóle naprawdę dwudziesty pierwszy wiek. Dobra, zobaczcie, tutaj ten jakby klimatyzator ma takie szerokie wejście i z tego, co rozumiem z instrukcji, to musi wejść tutaj na dół. Dobra, jak teraz się przyjrzałam, wszędzie są ikonki, wszędzie jest pokazane co i jak, co gdzie ma wejść. Jeszcze teraz muszę przyłączyć ten kabelek i chyba już wszystko będzie połączone. Ale wiecie co, po takich, e, szczegółach, e, detalach widać, że no jest to produkt raczej dobrej jakości. Nawet jak tutaj jest głupia ładowarka, to to nie jest taki zwykły jakiś tam gumowy kabelek, tylko taki, wiecie, elegancki, sznureczkowy. W ogóle widać, że to wszystko jest takie niby plastik, ale taki porządny, nie taki cienki, który się, e, załamuje pod naciskiem. No, generalnie takie pierwsze wrażenie wizualne bardzo dobre. Okej, i teraz tak, z tyłu właśnie jeszcze jest podłączenie do prądu, ale też jest właśnie wszystko zaznaczone, więc nic trudnego. No dobra, to jeżeli dobrze rozumiem, to teraz to trzeba podłączyć do prądu i właśnie wstawić całe legowiska, legowisko na podstawkę. Tutaj widzę, że trochę powinnam obniżyć kamerę, już to robię. Dobra, chyba teraz lepiej widzicie, trochę mnie będzie ucinało, ale ja tu nie jestem taka ważna. Ważne jest to legowisko. Okej, i jak to teraz podłączyć? Zamieściłam to legowisko na tej podstawce, natomiast to się jakoś nie trzyma, to po prostu sobie tak leży. Nie wiem, czy ja to dobrze robię. Generalnie tutaj z tyłu jest taka zasłonięta część tej, e, ramki jakby od spodu i za tym są te wszystkie kabelki, więc może o to chodzi, żeby zakryć te wszystkie, e, wejścia tam. Dobra, podłączamy. Nic się nie stało. Dobra, jednak coś się stało.
Okej. Tutaj na dole jest jakiś przycisk. Zapaliło się na zielono. Coś tu zaczyna działać, ale wiecie co? E, tutaj w instrukcji jest taki kod Q R, e, żeby ściągnąć sobie aplikację, więc ja to teraz zrobię. Bo w tej chwili nie mam pojęcia, czy to się chłodzi, czy to się grzeje i w ogóle jak to ma działać. O, dobra, czuć, że się chłodzi. I to wiecie co? Już, e, tutaj pod spodem ta metalowa część już jest zupełnie zimna. I generalnie powiem Wam, że cichutkie to jest. To też jest mm, w takim razie bardzo przemyślane, no bo bez sensu, jeżeli przy legowisku psa czy kota byłoby jakieś głośne urządzenie, raczej żadne zwierzę by wtedy nie chciało tutaj leżeć. Aplikacja się nazywa chyba po prostu Pet Kit. Dobra, więc mamy Pet Kit. pięćdziesiąt tysięcy pobrań, więc to nie jest dużo. Mm, dobra, muszę się zarejestrować. Założyłam konto w tej aplikacji. Teraz tak, pytanie jest, czy mam psa czy kota. No to ja, wiecie, będę używała tego dla kotów, więc zaznaczę, że mam kota. Dobra, imię kota. To wpiszemy Franek. Wow, okej, trzeba wybrać teraz, e, rasę. No ciekawe, czy będzie. Cornish Rex. Jest. No dobra. Data urodzenia. Eee, to chyba był... Dobra, chyba taka jest data urodzenia. Choose pet's gender. <laughs> Eee, sterilized. Waga. Co? Tu jest napisane, że kornisze ważą od trzech i pół do siedmiu kilo. N-, nie sądzę. Franek waży cztery około. Dobra, udało mi się wszystko poustawiać i teraz, e, jest łączenie. Coś tutaj zapikało. Jest! Okej. Obecna temperatura dziewiętnaście stopni. Docelowa dwadzieścia. Czas sześć minut, tak, który, e, w którym, w jakim będzie osiągnięta ta temperatura. Bo teraz... Aha, teraz jest heating. Okej, czyli teraz się podgrzewa. Generalnie tak, tutaj z poziomu aplikacji mogę włączyć, wyłączyć. E, auto. Co to jest auto? Chyba właśnie, żeby było około dwudziestu stopni. Okej, jest to, czego szukałam, czyli ręcznie można ustawić temperaturę, jaka, e, ma być w legowisku. To ja bym chciała, żeby to było trzydzieści jeden stopni. Okej, i słuchajcie, pokazało mi na aplikacji, że będzie się to nagrzewało aż trzydzieści minut.
No, to długo bardzo. Tak, i teraz tutaj na dole ten przycisk jest czerwony, a jak się chłodzi, jest zielony. No, cały czas jeszcze czuję, że jest zimne. Dobra, zrobimy sobie przerwę. To niech się tutaj na spokojnie nagrzeje. Mimo że ustawiona jest temperatura no wysoka, chciałam trzydzieści stopni, to nadal e, bardzo cicho to wszystko chodzi. Tutaj ten wywiew naprawdę jest prawie niesłyszalny, więc super. Dobra, to włączę się znowu do Was, jak tutaj się to legowisko nagrzeje. Dobra, jak widzicie, oba kotki przyszły. Tutaj nasypałam Chice trochę kocimiętki, więc ona jest już w niebo wzięta. Tutaj Franio patrzy, co się dzieje. Generalnie ten wywiew przestał teraz działać i niby tutaj utrzymuje się trzydzieści... O, czuć, rzeczywiście jest tak miło, cieplutko. Czuć, że jest e, cieplej niż tak tutaj na zewnątrz. Myślę, że na zimę to będzie w ogóle świetne rozwiązanie, że oboje będą tam sobie spali razem. No dobra, to może jakieś podsumowanie. Generalnie pierwsze wrażenie bardzo dobre. Wszystko jest naprawdę ładnie wykonane, wszystko jest do siebie dopasowane. Ten wywiew, który tutaj em, reguluje tą temperaturę, jest bardzo cichy, bo rzeczywiście przedtem nie pomyślałam o tym, że kurczę, jak to będzie tak szumiało bardzo głośno, będzie głośno po prostu, to raczej koty nie będą chciały w tym siedzieć, natomiast jest to mega, mega ciche. No, żeby podgrzać tutaj to legowisko z tam dwudziestu siedmiu stopni, jakie teraz mam w domu, do trzydziestu pięciu, potrzebne było około pół godziny. No i teraz na aplikacji pokazuje mi się informacja, że te trzydzieści pięć stopni jest cały czas utrzymywane. Na razie jest cicho tutaj, więc się nie włącza. Tak, ale czuć, jak się przyłoży rękę, że jest tak naprawdę przyjemnie e, ciepłe. Jeżeli chodzi o regulację temperatury, można ustawić od dziesięciu stopni, tak, od e, dziesięciu stopni aż do czterdziestu dwóch. Aplikacja e, działa też, wydaje mi się, całkiem fajnie. Tam wiadomo, najpierw trzeba się zalogować, połączyć się z tym legowiskiem, tam wszystko to, to poustawiać sobie. To tak trochę zajmuje. Natomiast potem, jak już jest wszystko połączone, to, to aplikacja działa naprawdę fajnie, jest bardzo intuicyjna. Wystarczy przesunąć paluszkiem, czy chce się, żeby było chłodniej, czy chce się, żeby było cieplej. Co mogę powiedzieć? No dla moich kotów, właśnie tych korniszy, bo jeszcze mam kota, który jest e, Brytyjczykiem długowłosym, no to on raczej lubi płaskie powierzchnie, właśnie nieosłonięte i najlepiej chłodne.
E, natomiast właśnie Franek, który się tutaj bawi na dole, dlatego czasami zerkam, i Chica, to są kornisze i one uwielbiają ciepełko, więc myślę, że to dla nich będzie super rozwiązanie i z tego będą często korzystać, właśnie szczególnie w zimę. Jak jest zima, to oni się kłócą o dostęp do kaloryfera, bo to jest najlepsze miejsce do odpoczywania, kaloryferek w zimę, więc tutaj, e, myślę, że to będzie dla nich świetna opcja. Wiadomo, jest to taki trochę kaprys, wybryk, jeżeli chcecie sobie, e, to kupić, e, do domu, no bo no kurczę, jest to dosyć, e, droga zabawka, ale powiem Wam, że myślę, że jest warta tych pieniędzy, bo naprawdę to jest takie wszystko porządne, ładne, estetyczne, e, nie ma w tym jakiegoś takiego, nie ma takiego kiczu według mnie. Jest taka ładna, prosta forma, po prostu biała kula, nawet napisy są, e, po prostu jakby wygrawerowane, a nie jakieś naklejone. Jest tylko jeden przycisk, włącz, wyłącz. Resztę się wszystko, e, ustawia z poziomu aplikacji. No, według mnie jest to naprawdę takie ładne, estetyczne, do nowoczesnego wnętrza, w ogóle super. No i już samo to, że ja tutaj gadam, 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 a jak widzicie, Chica nie ma ochoty w ogóle stąd wychodzić. Tam jest jej ciepło, milutko i sobie leży. No więc myślę, że ten obrazek to jest też dobra recenzja. To taki luźny odcinek, natomiast, e, chciałam Wam przypomnieć, że jeżeli macie jakiś problem z psem, e, to zapraszam na konsultacje behawioralne ze mną. Wystarczy wejść na moją stronę internetową i tam można się umówić albo na taką wizytę u Was w domu, jeżeli jesteście z okolic Warszawy, Piaseczna i tak dalej, e, albo jeżeli jesteście, mm, gdzieś spoza tego, z tej okolicy, czy nawet mieszkacie za granicą, możemy się umówić na konsultację online. Dobra, koniec reklam. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy Wy byście kupili swojemu zwierzakowi takie legowisko, jestem ciekawa. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!